Oto, co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Pomimo upublicznienia dokumentów e-maili byłego przewodniczącego SEC Williama Hinmana oraz pokazaniu hipokryzji i nieuczciwości Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, cena XRP mocno nurkuje. Jest to spowodowane tym, że dokumenty związane z przemówieniem dawały wielu inwestorom nadzieję na szybką ugodę w sprawie. Wraz z ich upublicznieniem termin na zakończenie sprawy nadal jest niejasny. Zaledwie dzień po tym, jak dokumenty ujrzały światło dzienne, szef Wydziału Prawnego Ripple wzywa do przeprowadzenia dochodzenia w sprawie byłego dyrektora. Północno-koreańscy hakerzy ukradli ponad 100 milionów dolarów od użytkowników Atomic Wallet. Według Elliptic, firmy zajmującej się analizą blockchain, atak dotknął prawie 5500 portfeli. SEC i Binance US negocjują umowę unikającą całkowitego zamrożenia aktywów. Sędzia okręgowy Annie Jackson nakazała dwóm podmiotom pracować nad kompromisem. Bitstamp, najdłużej działająca giełda kryptowalut na świecie, została zarejestrowana przez Urząd Nadzoru Finansowego Wielkiej Brytanii. Zwiększa to liczbę globalnych licencji i rejestracji grupy do 52. Bardzo dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Każda subskrypcja, like i komentarz pomaga w rozwoju kanału.